Cześć, witam Was w takim krótkim jesiennym vlogu. Właśnie likwiduję ścierniska po kukurydzy, kończę w zasadzie. Została mi ta i jeszcze jedna działka, 5 hektarów i już będę miał wsio. Ta jest taka trochę specyficzna, bo jest i ściernisko po kukurydzy kiszonkowej i ściernisko poziarnowej. No ale przejdźmy do meritum. Myślałem, że to jest oczywiste. Jednakże było naprawdę sporo, sporo zapytań, dlaczego tak wysoko koszę kukurydzę. Chciałem generalnie wyjść z traktoru i pokazać to na przykładzie całej rośliny, ale za duży jest wiatr, więc myślę, że wystarczy takie omówienie z traktoru i wyjaśnienie dla tych, którzy tego nie wiedzą jeszcze. Po prostu najbardziej wartościową częścią rośliny w kukurydzy jest jej kolba. Nie oszukujmy się i to jest niezaprzeczalne. Łodyga i liście to jest tylko dodatek. A co mi daje takie wysokie koszenie? Po prostu zostawiam najmniej wartościową część rośliny na polu, żeby podnieść koncentrację skrobi, czyli jak największy udział ziarna w kiszonce. I to daje mi taki efekt, że po prostu krowa ma ograniczoną pojemność po prostu brzucha i więcej tam nie wepchamy. I żeby to, co tam dajemy, żeby było najbardziej, można powiedzieć, wartościowe, wtedy przełoży się to na większe wyniki produkcji mleka. Tak to mniej więcej określam. No prościej się tego nie da wytłumaczyć. Dodatkowo na dole kukurydzy znajduje się najwięcej zanieczyszczeń popiołu, tak zwanego właśnie popiołu. Jeżeli weźmiemy wyniki analizy kiszonki, no to ten popiół jest na dolnej części łodygi i on po prostu przechodzi przez krowę nietrawiony, bo to są jakieś kurz, odrobiny piachu. Generalnie to jest tylko tyle, że masa zabiera nam miejsce w żołądku i praktycznie bez efektu przechodzi przez krowę, więc no dlatego, że najlepiej jest, jak jest tych zanieczyszczeń jak najmniej. Cięcie jest u mnie tak 60-70 cm, zależy od działki, już usługodawca, gdzie tam jest troszkę niższy. 3-metrowa to też tak około 50 cm tylko zostawia. No ja bym wolał właśnie coś takiego, jak jest tutaj, żeby wszędzie zostało. No bo ta łodyga, no mówmy się szczerze, to jest tylko włókno, to jest tylko zapychanie i przy żywieniu wysokowydajnych krów nie jest to korzystne. Generalnie jakbym miał naprawdę hektarów brud, najlepiej byłoby to kosić pod samiuśką kolbą, jednakże no jak wiemy, Ta ziemia też troszeczkę kosztuje uprawa, więc lepiej część zostawić, tak jak zrobiłem to na ziarno typowo i dołożyć właśnie tego ziarna samego do dawki i na reszcie pól skosić po bożemu jeszcze. No tak jak widać, no po prostu, co tu dużo ukrywać. Lepsza pasza, więcej mleka, nie oszukamy, nie przeskoczymy tego. No i myślę, że wyjaśniłem temat, dlaczego cięcie wyżej jest wartościowe. To nie tylko chodzi o to, żeby mieć jak najwyższy kopiec, tylko że po prostu ilość ziarna i tak będzie ta sama, czy skosimy przy ziemi, czy pół metra w górze, to ziarna zbierzemy to samo, a zbieramy tylko zapychacz. Na to miejsce lepiej dać dobrej sianokiszonki i na pewno efekt będzie lepszy, jeśli chodzi o wyniki produkcyjne, niż byśmy mieli po prostu tą słomę, bo inaczej tego nie da się określić, tą słomę. Jeszcze co ciekawsze, te włókno, co tutaj jest, nie robi nam struktury w paszy, w PMR-ze czy też w TMR-ze. I tak tą słomę musimy włożyć i tak, żeby po prostu była odpowiednia frakcja zadawanej paszy, więc no, tracimy drugi raz, nie dość, tak jakbyśmy wrzucali połowę beli słomy przykładowo do wozu, niż tam 30-40 kilo tylko i wyłącznie. Jeszcze taki drugi temat przy okazji poruszymy. Otóż jak zagospodarować te resztki pożniwne po kukurydzy ziarnowej. No tutaj grzechem byłoby dawać jeszcze raz obornik na to. Z dwóch aspektów. Po pierwsze, pH tutaj jest do regulowania, a dwa, już obornik był stosowany 2 lata wstecz pod rząd. Także już troszeczkę tych nawozów organicznych tu w glebie na pewno pozostało po tamtym oborniku. Jeszcze ten z zeszłym roku dawany na pewno będzie fajnie, fajnie w dużej mierze przyswajany przez rośliny. No i w jakimś stopniu też sprzed 2 lat, bo obornik w pełni rośliny wykorzystują bodajże przez 4 sezony wegetacyjne, także no cóż, no jest tej materii na pewno. Dodatkowo tutaj próchnica z tych resztek będzie też znacząca. Ja mam pomysł na to taki, że pójdzie na to wapno sypkie, węglanowe 5 ton na hektar. Będzie to jeszcze raz przysypane po prostu talerzówką przemieszane i dopiero później orka zimowa. Dlaczego drugi raz talerzówką? Żeby po prostu tego wapna nie wrzucić na dno bruzdy, Jeszcze jak u mnie pług ma przedpłużki, czyli już totalnie te wapno by poszło na samo dno i stamtąd by po prostu ono nic nie działało, tylko zostało wymywane. No i właśnie też obornik, nie będę stosował go tutaj, żeby zaoszczędzić. Wiadomo, przy tych cenach nawozów warto go rozsypać na łąki. Wtedy troszeczkę tego NPK też sobie na łąkach zaoszczędzę. No wiadomo, nie będzie tego dużo na te łąki, ale tak myślę po te 20 ton dwa rozrzutniczki na hektar rzucić i będzie już fajny efekt, więc tego NPK na wiosnę będzie można przyoszczędzić. No cóż, no trzeba koszty liczyć w każdym właśnie możliwym miejscu i szukać tych oszczędności, bo nie jest tak, jak to mówił szef grupy Azoty, że przychody rolników też znacząco poszły w górę. No można powiedzieć, że przy tych kosztach ta podwyżka cen płodów rolnych, mówię tutaj o pszenicy, rzepaku, kukurydzy, no to nieznacznie się podniosła względem tego, jak nam skoczyły koszty i nie tylko wspomniane nawozy, ale paliwo, środki ochrony roślin, środki do produkcji, folie, siatki, takie rzeczy, energia elektryczna, no to już to kilkunastoprocentowe też są wielkości, więc sumując wszystko, tak naprawdę mamy dużo, dużo mniej w kieszeni na koniec, więc kluczem tutaj nie jest wysoka produkcja, tylko niskie koszty i ja cały czas na to zwracam uwagę. Wszędzie Wam staram się to przedstawić, żeby możliwie jak najbardziej redukować koszty, gdzie się da, gdzie tam, gdzie nie, po prostu nie spowoduje nam spadku plonu, czy też spadku produkcji, bądź też ten spadek nie będzie aż tak wielki, jak w porównaniu do spadku kosztów, więc no, każde gospodarstwo jest inne, w każdym trzeba szukać dla siebie najlepszego wariantu. I tutaj fajnie w internecie się ukazał niedawno film o Simentalach w Beskidach bodajże, na południu Polski, że po prostu tam cena mleka jest niższa, ale mają koszty też dużo niższe produkcji. No i właśnie tutaj to jest takim podsumowaniem, jeśli chodzi o całe zarządzanie gospodarstwem. W tym momencie, w tym właśnie czasach kryzysu, bo tak to trzeba nazwać, bo pokowidowy kryzys wszyscy odczuwamy. Mniej lub bardziej, ale każdego niestety dotyka. Więc cóż, no tutaj jeżeli macie jakieś uwagi co do Mojego planu tutaj wapnowania, no to chętnie posłucham, bo chciałbym tutaj orkę wykonać jeszcze na zimę. No i wiadomo, po wapnie ją możliwie przyciągnę, odciągnę w czasie. Też nie mogę tutaj nie wiadomo ile czekać, ale do końca listopada pewnie się wstrzymam te około 3-4 tygodni po zastosowaniu wapna i przymieszaniu go z talerzówką, żeby ono troszeczkę przeszło przez tą wierzchnią warstwę gleby, poszło głębiej, żeby po prostu, tak jak wspominałem, nie wodać tego na dno, żeby to dało jakiś długotrwały efekt. No to właśnie, i to by było tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy vlog, taki na szybko. Mam nadzieję, że przypadł do gustu, ale w przyszłym tygodniu czeka ciekawy materiał, więc do zobaczenia w kolejnym filmie.